Mam 23:40 i biorę się za pieczenie biszkoptu. Słuchajcie, dostałam prośbę od sąsiadki, żebym zrobiła tort na 12 urodziny jej córki. No i cóż, jak mnie poprosiła, to nie mogłam odmówić. Dziś będę piekła biszkopt, natomiast jutro będę robiła jeszcze krem ze śmietany i z mascarpone. Także będę ten film składała. <laughs> Postaram Wam się tak w przyspieszeniu pokazać, jak będę robiła biszkopt, krem i tak dalej. Teraz biorę się za robienie biszkoptu. Oczywiście, jeżeli wszystko będzie tak, jak oczekiwałam, to wszystkie wskazówki, co i jak robiłam, dam Wam w opisie. Tymczasem biorę się za robienie biszkoptu. Zaczynamy. Oddzielę białka od żółtek z 4 jaj. Ja już ten biszkopt kiedyś robiłam, natomiast nie przykładałam nigdy go kremem, takim jak zamierzam to zrobić, czyli śmietana z mascarpone. Tak więc nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że biszkopt mi się uda, tak jak udało mi się już kilka razy. No ale nic, działam dalej. Szczypta soli do białek, żółtka na bok, jajca na bok. Miksujemy na sztywną pianę. Ok, piana sztywna, gotowa. Teraz odmierzę sobie cukier. Ja w przepisie mam 12 łyżek aż cukru, ale użyję go mniej, 10 użyję. Myślę, że w zupełności wystarczy. Dam sobie go do osobnej miseczki. I teraz będę stopniowo dodawała do białek i miksowała je.
Ok. Mam idealnie. Przepraszam za światło od razu, bo robię to w nocy, więc światło szaleje. Masa jest bardzo gładka, sztywna, kremowa, nie są wyczuwalne grudki cukru. Teraz muszę sobie odmierzyć 12 łyżek mąki pszennej i 4 łyżki mąki ziemniaczanej. Ja sobie to wszystko będę dodawała. Właśnie sitko, sitko, druga miska i sobie teraz przesieję tą mąkę i wymieszam obydwie razem. 12 pszennej i 4 ziemniaczanej. 12 i 4. Dobra, szybko sobie to wszystko przesieję i wymieszam. Teraz dalej będę miksować moje białka, które są już tutaj z cukrem, dodając do nich żółtka. Ok, mam już gładką masę. Białka, żółtka, cukier. Teraz będę dodawała mąkę, ale ja już nie będę mieszała tego mikserem, tylko drewnianą łyżką. Może to być też łyżka silikonowa. I nie dodaję żadnych spulchniaczy do tego biszkoptu. Może tak po dwie płate łychy i będę teraz łączyć to wszystko. Pomału mieszamy. Ciasto gotowe. Teraz przygotuję sobie szybko formę. Moja foremka ma 20 cm. Mam nadzieję, że będzie prawie pełna tego ciasta. Po wyrośnięciu oczywiście. Dotnę sobie papier do pieczenia.
Zamykam, odcinam. Dobra, spód mam wyłożony. Teraz muszę wyłożyć brzegi foremki. Potrzebny mi będzie kawałek, który jest wyższy, który jest wyższy od brzegu foremki. I teraz na patencie pokażę Wam, jak przykleić papier, tak żeby nam nie odpadał. Paluch w ciasto, smeramy brzeg blaszki ciastem w kilku miejscach. Dzięki temu papier do pieczenia pozostanie nam tam, gdzie byśmy tego chcieli. Ciasto na biszkopt jest super. Dobrze, nie posłodziłam więcej, bo byłoby za słodkie. Teraz wyłożę brzeg foremki. Brakło mi kawałek, mam nadzieję, że ten wystarczy. Oczywiście w zupełności wystarczy, więc dotnę sobie i przykleję. Jednak muszę przyciąć trochę ten papier pierwszy. Zapożyczę sobie kawałek, bo mi brakło. No i mamy to. Teraz naleję ciasto, włączę piekarnik, ale to za chwilę Wam powiem, ile będę piekła i w jakiej temperaturze. Ciasto w mojej foremce wygląda tak. Ja już ustawiłam piekarnik na 160 stopni bez termoobiegu, góra-dół. I będę go piekła około 45 minut, może nawet troszkę krócej będę sprawdzała w trakcie pieczenia, bo użyłam dzisiaj mniejszej foremki niż zazwyczaj. Piekarnik już mi się nagrzał, więc wkładam moje ciasto. O. Tak jak mówiłam, będę piekła je maksymalnie 45 minut, a teraz w międzyczasie przygotuję fruzelinę. Pierwszy raz w życiu. Dobra, biszkopt już mi się piecze, a teraz chwila prawdy. Pierwszy raz będę robiła fruzelinę. Mam tutaj 250 gram, aha, wylałam wodę, borówki amerykańskiej, którą umyłam, ale widzę, że dopiero teraz dobrze spłynęła z niej woda. Przerzucam ją do garnka.
Dobra, wytrzemy, bo to tak być nie może. I teraz tak, do owoców mam dodać 3 łyżki cukru. No to dodajemy. I to zamieszać i podgrzewać, aż się rozpuści cukier. Dobra. Niech się grzeje. Teraz tak, żelatynę. Nigdy nie używałam żelatyny, to będzie mój też debiut. Mam łyżeczkę żelatyny. Tak. Mam to. Mam do tego dodać 2 łyżki wody. Raz i dwa. Zamieszać i zostawić, aż żelatyna napęcznieje. Jakby to nie brzmiało. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, jak długo mam to zostawić. Dobra, zamieszam. Teraz tak, mam dać łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Tak, jedną łyżeczkę mąki ziemniaczanej. I mam do niej dodać jedną łyżkę wody i wymieszać to razem. No. Mamy to. To taki chyba trochę kisielek nam wyjdzie, gęsty. Kisielo galaretka chyba z owocami. Tak mi się bynajmniej wydaje. No i tutaj mam przygotowaną łyżkę soku z cytryny. Dobra, będę podgrzewała owoce. To wszystko sobie będę mieszać i kontrolować sytuację. Jak już zagotują mi się, znaczy jak już rozpuści mi się ten cukier, to będę razem z Wami dalej kombinować. Aha, już wiem, o co chodzi z tą żelatyną. Widzę, jak pęcznieje. Ok. Owoce też już się grzeją.
Owoce już się zagrzały, zaczynają puszczać sok. Cukier też już się rozpuszcza, ale ja myślę, że jeszcze chwilę muszę je pogotować na pewno, bo następnie muszę dodać sok z cytryny, później tą rozpuszczoną mąkę, zagotować, a na koniec dodać żelatynę i podgrzać. Tak? Chyba tak. A później zostawić z ognia. I oczywiście uderzyłam się w to miejsce, w które uderzam się za każdym razem i zrobił mi się jakiś krwiaczek. Kurde. Zaczyna to wyglądać całkiem obiecująco. Mam nadzieję, że będzie też smakować. Wszystko mi się gotuje. Owoce puściły sporo soku. Celowo wybrałam borówkę, bo ona nie oddaje tyle soku co truskawki, a zależy mi na tym, żeby ten sos, bo tak chyba to można nazwać, był dosyć gęsty. Ja już chyba dodam sok z cytryny. Tak jak mówiłam, jedna łyżka soku z cytryny tutaj jest. Dobra. Zamieszam. Teraz dodam tą moją rozpuszczoną mąkę ziemniaczaną. Muszę ją jeszcze raz zamieszać, bo to tężeje mi w miseczce. Ok. Wlewamy. To już chyba zagęści częściowo ten owocowy sos. Mamy to wszystko razem chwilę pogotować. Zmniejszę tutaj temperaturę. O tak, już zaczyna gęstnieć. Szkoda, że w przepisie nie napisano, jak długo powinnam to gotować. No ale cóż, będę robić to na wyczucie. Wygląda jak taki kisiel z owocami. No okej, minęła jakaś minuta. Myślę, że mogę zmniejszyć temperaturę na minimum, czyli na 1 u mnie, a mam skalę 1,6 i dodam żelatynę. I z żelatyną mam już tego nie gotować, tylko ma się to grzać. Nie wiem, czy to o to chodziło, ale mam taką konsystencję żelatyny. Jak mi coś nie wyjdzie, to mam jeszcze truskawki i maliny, więc coś wymyślę. Zdejmę to na chwilę z palnika. Ale mam uwaloną kuchenkę. Wybaczcie. Ale w tej kuchni zawsze dużo się dzieje.
Dobra, dodałam już żelatynę. Wiem, że można dodać też agar, ale ja szukałam przepisu z żelatyną, bo miałam akurat żelatynę. Udało mi się dostać. No i co? I mieszam. Muszę rozprowadzić tą żelatynę, żeby nie było żadnych grudek. Wyłączę już palnik, bo nie chcę ryzykować zepsuciem tego. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że nie rozgotowałam całkowicie owoców. No ale cóż. Pierwszy raz, więc zobaczymy. I teraz tak, muszę to zostawić do całkowitego wystygnięcia. Ja myślę, że jak to wystudzę, to włożę to do lodówki i będzie czekało po prostu do jutrzejszego, w zasadzie to do dzisiejszego wieczoru, bo mamy godzinę za 15 pierwszą w nocy. Dobra, już to zostawiam, nie mieszam. Niech sobie to stygnie. No i tak, <clears throat> mamy punktualnie pierwszą w nocy. U mnie biszkopt już wyciągnięty z piekarnika, jest idealnie upieczony. Tutaj fruzelina będzie sobie stygła do rana razem z biszkoptem. I jutro będę wieczorkiem kończyła ten tort. Witam Was, kochani, kolejnego dnia. Tutaj mam mój biszkopcik, wygląda całkiem fajnie. Teraz muszę go przeciąć. Myślę, że taki ostry nóż do chleba da radę. Spróbuję go przeciąć na trzy części. Ok, nie jest idealnie. Zobaczcie, <clears throat> biszkopt był pieczony bez żadnych spulchniaczy, a mimo wszystko ma dziurki. Ukroiłam taki około centymetrowy pierwszy blat, teraz ukroję drugi i będziemy działać dalej. Zrobię szybko krem, ale jak już zrobię krem, to po prostu pokażę Wam tylko w przyspieszonym tempie, jak to będzie wyglądać. Już na sam koniec wypowiem się, czy jestem zadowolona, niezadowolona i czy solenizantka była zadowolona. Przede wszystkim może będę mogła nagrać jej pierwsze wrażenie. Zobaczymy. A tymczasem biorę się za robienie kremu. Mam tutaj już Muszę Wam się tu pyknąć. Mam tu już 3 części blatu, bo będę je 2 razy przekładać. Tu mam moją fruzelinę. Będę robiła teraz krem ze śmietany kremówki i mascarpone. I działamy. Z samej śmietany powstał już bardzo gęsty krem, ale ja i tak dodaję mascarpone. Cukier puder. 3 łyżki.
Jest piękny. Tak wygląda tort urodzinowy dla Zuzanny z kremem mascarpone na domowym biszkopcie, obłożony biszkopcikami i z ogromną ilością świeżych, pysznych owoców.
Wpadnę w samozachwyt.
Happy birthday to you.